Cześć! Zaczynamy nową budowę. Właściwie jest to już trzeci dzień. Mamy zwiezioną część kostki. Kostka to jest urbanit, kolor wapień dewoński. Tu będzie droga. Po prawej stronie będzie chodnik z płytek pięćdziesiąt na dwadzieścia w wymiarze łącznie metrowym. Z lewej strony będzie urbanit. Tu mamy do zrobienia też ogród. W sensie zniwelować teren, wywieźć ziemię, nawieźć odpowiedniej ziemi i zasiać trawę. Ewentualnie będzie trawa z rolki, jeszcze nie wiadomo. Tu już zaczęliśmy przygotowywać ziemię. Mamy, wy-, y, mamy zniwelowany teren, nawiezione tej czarnej ziemi. Tu mamy dużą pryzmę ziemi właśnie, która pójdzie na e, pierwszy budynek. Stołówka. Po starych budynkach była cegła czerwona, jest bardzo głęboko wysypana. Około sześćdziesiąt centymetrów wszystko musimy zbierać aż do naturalnego gruntu. Spód sypiemy piaskiem, aby nie wchodzić w bardzo duże koszta. Telefonu w pracy się nie używa.
Kalkulator.
A, okej. A tu jest... No, mamy donicę na nasadzenia. E, tutaj będzie podest ze stopni. Na górze też idzie płytka pięćdziesiąt na dwadzieścia. Tu już są wyprowadzone kable pod oświetlenie.
Ten piasek będzie jeszcze, jak już skończymy tutaj jeździć, wszystkie prace, będzie zniwelowany na jakieś trzydzieści pięć centymetrów i będzie szedł gruzobeton zero sześćdziesiąt trzy. A, dzień dobry. A tu już mamy z tyłu przygotowane pod trawę z rolki, zniwelowany teren. Tu będzie opaska z kamienia. Tu też musimy tą ziemię wywieźć, puścić żyłki i zacząć niwelować teren. Obok tarasu z kompozytu też będzie opaska z kamienia dwadzieścia centymetrów. Będzie szedł ekoboard tutaj pod taras. Jako pierwsza warstwa, żeby tam się nic nie wsypywało. O, zobaczcie, jak schował koparkę. I tak wygląda ta inwestycja.